Hej, możecie zostawić tę łapkę. Zostaw suba, mówię ziomal, zostaw suba, łapkę. Proszę, zostaw go, no bo dzisiaj się popłaczę, yeah. No bo się dzisiaj popłaczę, yeah. No bo się dzisiaj popłaczę.
Chamie pierdolony.
Weź kurwa to obsadztwo, to kurwa odłóż tam te zabraniamy kurwa gesty smato.
Weź, bo kurwa już teraz bombę masz na ryj, chamie! U tak cię kurwa leję teraz! Jebać ten mikrofon, ale byś miał ryj teraz, kurwa!
Ty a masz syna?
Wypierdalaj, ty jesteś kurwa moim synem i cię kurwa jebie jak twój stary!
Bij mnie!
Won tam pizdo!
Co tu się... <laughs> Co tu się odjebało? Say what? <laughs> Co to kurwa jest? Panie Bożu, co to jest? Brunecia jak się odpaliła, ty, ona nigdy nie przeklina. Co się wydarzyło? Say what? Dobra, jeszcze raz.
Chamie pierdolony.
Ale to już widać. Nie, niektórzy mają tak. Ja na przykład jak, jak jestem zdenerwowany, to, to ja krzyczę normalnie i krzyczę. Ba- Siema Kuba, witam nowego wspierającego. Witam nowego wspierającego, zostawmy mu tutaj serduszko, dzięki, że wpadłeś. Uwaga, em, ludzie, którzy zazwyczaj, zazwyczaj nie krzyczą czy coś, to po nich bardzo widać, jak ich totalnie wyprowadzi z równowagi, bo im głos tak drży. M- możecie to tutaj zaobserwować, no nie wiem, musicie zrozumieć, o co mi chodzi.
Chamie pierdolony.
Widzicie? Tak, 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 tak głos jej, tak głos jej aż wibruje, nie? Ja bym normalnie typowi powiedział, ty chamie pierdolony! I, i wiecie, i to, to jest ten. Ale tutaj już, tutaj już widać, że... Tutaj już widać, że jesteś passed out, jeśli chodzi o, o emocje. To jak, jak ja słyszę kogoś, kto, kto już ten, kto już kurwa wyszedł z siebie yy, i mu tak głos kurwa drży, to wiem kurwa, że mogę się wszystkiego po tym typie spodziewać, nawet że ci nóż komu, że, że nóż komuś wpierdoli, nie? Bo, bo to już jest, jak już jesteś poza kontrolą. No i wyszło. Wyszło poza kontrolą.
Weź kurwa to obsadztwo, to kurwa odłóż tam te zabraniamy kurwa gesty smato.
Weź, bo kurwa już teraz bombę masz na ryj, chamie! U tak cię kurwa leję teraz! Jebać ten mikrofon, ale byś miał ryj teraz, kurwa!
Ty a masz syna?
Wypierdalaj, ty jesteś kurwa moim synem i cię kurwa jebie jak twój stary!
Bij mnie!
<laughs>
Won tam pizdo!
Dobra, no <laughs> trochę się tu ten... Gucio reakcja na toksyczną streamerkę. Ty, chyba to ludzie też oglądali.